Proszę o zabranie głosu pana Czesława Mroczka, sekretarza stanu do spraw uzbrojenia i modernizacji w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chcę serdecznie pogratulować wszystkim tym, którzy otrzymali nagrody, wyróżnienia we wszystkich produktach, ale dla nas w Ministerstwie Obrony Narodowej, w Siłach Zbrojnych szczególne znaczenie mają oczywiście te produkty w technologiach wojskowych. Mają szczególne znaczenie, dlatego że w części już są, a mam nadzieję, że te, które nie są, będą w niedługiej przyszłości w podziale bojowym. Realizujemy, jak Państwo wiecie, bardzo ambitny program modernizacji technicznej, który jest niezwykle ważny z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa w regionie. Proszę Państwa, tegoroczne targi, i trzeba tu wyraźnie to powiedzieć, potwierdzić za prezesem, należy uznać za bardzo udane. Największa liczba wystawców w historii, stoiska, które mogliśmy oglądać, sprzęt, który był pokazywany, to naprawdę duże osiągnięcie. Dokonało się to wszystko w tej edycji roku 2014, co dokonuje się na targach, na imprezach wystawienniczych, przy okazji tego wysiłku wystawienniczego, za co serdecznie dziękuję, tego pokazu sprzętu. Odbyło się wiele rozmów biznesowych, wiele rozmów politycznych, niezwykle ważnych z punktu widzenia tej trudnej sytuacji na świecie. I z tego tytułu za ministrem Tomaszem Siemoniakiem, który był tutaj na otwarciu i w ciągu kilku dni, chcę jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować wszystkim wystawcom, którzy tu w Kielcach w tej edycji 2014 byli. Chcę podziękować wszystkim delegacjom oficjalnym, ministrom, atasze obrony. Państwa obecność na tych targach podniosła ich rangę, za co serdecznie dziękujemy. Proszę Państwa, mam nadzieję, że ten wysoki poziom, standard targów będzie utrzymywany. Ten rozwój z roku na rok, ten wysoki poziom jest możliwy dzięki wielkim inwestycjom, które tutaj dokonały się na przestrzeni wielu lat. To jest sukces targów, zarządu targów, ale to jest sukces tego regionu świętokrzyskiego. Niech ten rozwój, który dokonuje się w samych targach, w salonie, niech dotyczy całego regionu. Serdecznie gratuluję wszystkim organizatorom z panem prezesem Mahoniem. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy dołożyli swoją cząstkę do tego, by była to tak udana impreza. MON, Ministerstwo Obrony Narodowej czuje się współorganizatorem tych targów. To jest dla nas bardzo ważne wydarzenie. Zawsze targi, zawsze salon będzie miał nasze wsparcie. Jeszcze raz dziękuję.